A czemu Elvis jest zabroniony na Twitchu, panie? W teorii nie powinnaś yy, puszczać muzyki, do których nie masz praw, pani gazetkowa, no. W skrócie, no. Ale wiesz, do niektórych się, że tak powiem, jakieś wytwórnie dopierdzielają albo się nie dopierdzielają, no różnie to jest, no. Więc wiesz, jak to jest. Dlatego na przykład ja mam wody wyciszone wszystkie, no. Jest. Dobra. Dlaczego nie ma D M C A na Michasia? O nie, o nie. To by było. To by była lipa, to by był skandal, bym powiedział. A już wtedy pierdzielić tą platformę. I idę stąd. Dobra, cyk. Klątwa rameczki. Dobra. Zaraz zmienimy. Puścimy kolejną nutkę z recupka. O, mm, ty, ale ramkę mamy dobrą. To co mi piszesz, że o ramce, jak mam dobrą, ty dziadzie, zasrańcu, ty oszuście. Dobra. O, Galtuś. Dobra. Na Aerisa Galtek ze szkieletami. Huch. Hmm. No nie wiem. O. No nie wiem, trzydzieści many i nie wygląda, żebym miał więcej many w tym podziemiu. Kurczę, nie wiem, czy to grać. Nie wiem, czy to grać. Nie chyba. No bo Aeris jest zwykłym pikiem w rampie. Galtran trochę naciąganym, ale ja nie będę miał many prawdopodobnie. Bo potrzebuję jedno to, jedno to. Maksymalnie jedno tu może być, a tutaj tej wieży nie mam, czyli mam mało many. Grać? Ale mam Warriora trzydzieści many. Jakbym miał manę, bym to zagrał. Ale nie mam many. Nie mam niestety many, więc nie mogę tego zagrać. trzydzieści, trzydzieści knowledge'a. trzydzieści many. O! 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 Ej, widzu. Dobra. Dobra. Jest ok. Jest ok. Jest ok. Tylko czekaj, czy mi znowu manę zajebali, czy mi się wydaje? Odpalam flya, żeby zebrać to i pójdę w to. Okej, okay, jest plus. Huch! Stary, znalazłem wczoraj dwadzieścia złotych na podłodze, yy, zamoczony, wiesz co to oznacza? <laughs> Nie wiem. Panie Gilfermie, dziękuję za dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia trzy miesiące subika, witam serdecznie. To ktoś znaczy, że ktoś nasikał na ten banknot? Czy co? Dobra, cyk. Cyk. Cyk, cyk.
Dobra, cyk. Jak mokre? Czekaj, mana tu i mana tu. Lecimy tu, zobaczymy, co tutaj jest. Cove Side. Ja mam Elemental Conflux. O, kastelek mid! Hu, hu, hu. Trzeba szybko wyjść. Obstawiłem zero na, wi na wina? No to dobrze. No to dobrze. Wygrasz pan. Dobra, czyli co? Kamień, drewno na dole, no. Jasny gwizdek, panie Arive, to oznacza to? A to nie wiedziałem, ty. I to dwa lata już tej subskrypcji jest na tym kanale, jasny chuj. Ale ten czas leciał, panie Arive. Kłaniam się nisko, ślicznie dziękuję. No i witam, no. No i witam, bardzo dziękuję. Czekaj, czy ja złapałem... A myślałem, że piksy zostawiłem. Dobra, biorę to, biorę to. No zrobię tą gildię już chyba, nie? Ja nadal czekam na tego wspólnego kepsika. Jak się, jak się spotkamy, to od razu idziemy na keb kebab. No. <clears throat> Będzie kebab, o rany. Tylko musisz powiedzieć jaki. Ja wtedy biorę na grubym. Na co mam smaka? Kurczak ostry, niech będzie tak. Mm. Dobra, widzu, jesteś teraz u, u pana Turka, no, w lokalu. Jakiego kebaba zamawiasz? Right now. Dobra, cyk. O, o. O, o. O, ty, dało radę wszystko. Ok. Dobra, no i co, będziemy lecieć? Na grubym? No na grubym, no. Dawno jadłem na grubym w sumie, no. Ile masz wzrostu glu? Yy, no panie Sałata, wzrostu mam metr osiemdziesiąt dwa trzy. Dużo, mało? Co o tym sądzi widz? Dużo, mało? Dobra, on wyszedł. Dobra, cyk. Dobra, cyk. Więcej niż ja? No widzisz, no. Stary nie jest taki krasnoludek, no. Tu niby wizję mam, nie wiem, czy tą wizję brać. Dobra, walić ją w cymbał. Tam jakiś, patrz, ring do smoka. Huch. Już jestem rozpieszczony na start. Dobra, ale my chcemy wyjść jak najszybciej. Trzeba, trzeba tego. Dużo puszek na, namachać. Bo jest kastelek na midzie, więc trzeba zapierdzielać, no. <clears throat> Dla mnie ma styla? No to dla mnie ma styla, lecimy, no. Tutaj jakieś sułtany, to tutaj będzie jakieś błocko pewnie, nie? Pewnie tutaj jakieś błocko. Ty, ale where puszki? Where puszki, man? A tutaj co mamy? Shielda cztery on ma. No zobaczymy, zobaczymy.
No tutaj chyba piksy potracę, co? Ty, ale jednego burzaka? Uch. Dobra, no muszę stracić, bo jak nie stracę ich, to będę burz burzaki tracił, więc... W sumie zastanawiam się, czy nie podejść, o ty. Damy ma styla. Aha, dobrze, że stanąłem, bo moral był. Dobra, i dostaję kolejne piksy. A może być to drewno tutaj jeszcze, nie? Mamy D D, więc take it. Ty, ale gdzie są puszki? Where puszki? Dawaj tawerny. trzy, trzy, cztery, sześć. Huch. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Pół, panie Bremaxie, pół. Dzięki bardzo za czterdzieści dwa miesiące subika. Witam serdecznie, do. Naprężysz muskuły dla widza jak Robin? A kiedy na siłowni będę, to naprężę, no. Teraz to tak ciężko. Dobra, tutaj mogę mieć to. Mogę to. I mogę to. Dobra, czyli stajnia by była soon. Ty, ale my nie mamy puszek, no. To jest tak, kurde, bardzo not cool. O, to się nie chce bić, ja też się nie chcę bić. Po co ta agresja? Dobra, cyk. Prawie ma styla. A, dokupię burzaka. Czyli co, piksy burzaki wyjście? No kurde, ale tego expa tyle co nic. Nie wiem, where exp, where anything? Ty, no nie mam nic, no. Drugi level mam. Where jakiś treżurak? Dobra, tu jest treżurak, ale no. Kurde, bardzo źle to wygląda, bardzo źle. Wręcz tragicznie. Mm, chyba wiecie co? Czekaj, czy ja zrobię to? Dobra, cyk. Zastanawiam się, czy nie zrobić Meduza Stora, kupić tu nawet już magię i wychodzić po prostu burzaki piksy. Czyli nie... O, ziemia. Huch. No w teorii, jeżeli miałbym kupić magię... Hmm. Dobra, zrobimy tego Meduza Stora, Stora sobie. Czyli zrobimy to. Będzie, będzie wszystko trochę kosztować, ale no co zrobisz? Dobra. Jakim hirkiem gra O P, co sobą reprezentuje? Gra Kalchem i reprezentuje Inferno. A to co to jest za strażnik?
Co to jest? To jest jakiś strzelak? To jest Monkę? Co to jest tutaj? Widzisz to? Robisz sobie w ziemi? No będę chciał kupić, no. Będę chciał kupić. Nyx? Nie, chyba nie Nyx. Nyx? Nie, to Monkę chyba jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. czternaście pix za dwa koła golda. Uch. Mm, jeżeli bym polazł tu. A, mówiłem, że mąkę? Kurde, no mąkę to tak niekoniecznie mogę zrobić. Bardziej tego mąkę jest dużo, więc... Tak trochę bym powiedział średnio. czternaście, take it, bo ja tak tego nie one-shotuję. Czyli co, w teorii się mogę teraz cofnąć. To jest duży treasure i ten duży treasure da mi tyle expa, że ja przebiję level i to trochę już słabo, że ja przebijam level. Kurczę, hmm, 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 hmm. No niekoniecznie chcę przebijać levelek, no. To co walić, to nie przebijać tego levela? Gdzie mnie cofnie? Do Magnetima. To jest to? To jest to. No w teorii cofnie mnie tam, gdzie chcę. Dobra, nie przebijam tego levelku, bo i tak mi co, many mi starczy, siana mi starczy. Siana mi starczy, co cofać się, no bo co, przebić ten level? A tysiąc pięćset, no to jest duży, no to tutaj będę miał minimum dwa koła. Dobra, cofam się, bo, bo może być tak, że zoverlapuję magię. Nie chcę overlapować magii w sumie. Tak, zrobimy tak, zrobimy piksy. I weź mnie, kurde, daj jakieś puszki w końcu, bo nie mamy puszek, no. Czy dzisiaj S R jest w planach? Szczerze, S R K w planach nie miałem. Na razie jeszcze trochę nutek z resubka będzie, więc puszczamy. Ale no, no nie mam, nie mam w planach S R-a. Zobaczymy, no może zrobię. Zobaczymy. Dobra, są te. Dobra. Na takiej armii ja będę chciał wychodzić, tylko no kurde muszę dostawać albo te puszki z Pixą, albo muszę dostawać te puszki z burzakiem, no. Ty, ja mam trzy części smoka na biomie, by the way. Patrz, tu jest shield, tu jest miecz. Więc jak będę wychodził, będę chciał pójść na ten zamek, żeby zrobić tu jedną turę. Tutaj będzie jeszcze trzeba dwójkę olkę zrobić, widzę. Trzy części smoka są, no. Co tutaj mamy? Oceanidy go. A teraz mały, no ty w mordę kopany, no, oszuście. Podły. Tutaj mały jeszcze, tutaj no puszka z piksami, no puszki też te z piksami będę zbierał, bo one też będą machać tam dipsem, nie? Tutaj jest trochę expa, więc I'm gonna take it. O, czekaj, czyli tutaj mam jeszcze puszkę kolejną również. Dobra, to zrobimy co? Zrobimy te dwie puszki. Zrobimy te dwie puszki. Elemental Conflux jeden. No ten Elemental Conflux to tak jakbym chciał... A czekaj, czekaj, bo ja muszę to jeszcze zebrać. Mamy Advent Ziemię, mamy. To będziemy, trzeba, trzeba będzie to zebrać. Więc zrób... Mogę najpierw zrobić siano w sumie, no. Grzybol, piętnaście miesięcy subika, witam serdecznie. jeden, dwa, cztery nic nie ma. No nie wiem, no te, te konfluksy czasami są totalnie bez puszek, nie? Więc... Więc średnio, mocno średnio. To jest typowo bez puch.
No ale spoko, damy radę, damy radę. dwadzieścia burzaka, dobra, coś tam już wpadło. Jeżeli to by były burzaki jeszcze wyżej, to już w ogóle będzie amazing. Panie, otw- otworzyć puszkę? Czy otworzyć mi puszkę, czy ja mam otworzyć puszkę? Czy ty chcesz mi otworzyć puszkę? Mhm. Dobra, cyk. Może sam otworzę, co? Czekaj, czyli co, musiałbym tu regować manę, tak? No chyba będziemy regować tu manę. Dobra, zbieramy to. Dwa dedeki, magia, git, kolejne piksy. Ile tego jest? Nie jest tego dużo, nie wiem, czy ja tego nie powinienem zrobić po prostu. Bo i tak tutaj regnę manę i tak, huch, to jednak jest troszkę większe niż myślałem. No dobra, i tak trzeba regnąć, więc pach w to, tu token, tu token, tu pach i tutaj token. Dobra, cofamy, skip, cofamy, skip. Tyry, te, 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 tyru. Ile mamy? sześć spell powera, więc ona to powybija. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Armorer? Armorer, nie? Bierzemy armora, bierzemy manę, odciążamy się. jeden, dwa, cztery, nie? jeden, dwa, cztery. Kocham cię, stary przystojniaku. Panie Tomaszu, ja również pana. Dziękuję bardzo za dwadzieścia siedem miesięcy subskrypcji. Witam. Ty, no nie mam, nie mam many na dwa dedeki. Nie mam many na dwa dedeki. That's terrible. Idziemy manę dokupić i zrobimy tego Elemental Confluxa chyba po prostu. Hmm, oszalałem się, a panie panak, dzień dobry. Witam pana Bolczaka. Panie Tomaszu, dziękuję za dwadzieścia siedem miesięcy subskrypcji. Witam serdecznie. Aha, tutaj jeszcze jeden Elemental Conflux. Dobra, teraz tylko pytanie, z czym te puszki tutaj będą? Z czym to się je? Dobra, jeżeli to będzie burzak, jestem zadowolony. Dobra, i tak muszę zrobić dwa tam portale, więc go here, go here. Uch, to niezły. A, no to jak chcę dwa tam portale, to nie mogę tego. O, come on, man! Jasny gwizdek, trochę pik się poszło. O nie, karpie, nie chciałem karpi. Nie chciałem karpi. Bo nie planuję ich stawiać, szczerze. No to chyba jako dodatkowy stakie potraktujemy na razie, nie? Dobra, czyli tak, biorę stąd stajnię. Tu zrobimy to. No ja będę późno wychodził, kurczę. Karpie gnoju? No nie mogę. Nie mogę, widzu. Armia jest, bym powiedział, trochę słabiutka. Teraz mogę zrobić D D, żeby zrobić to. Ewentualnie się gdzieś tutaj rozejrzeć. O, markety? Go markety chyba. No te karpie to chyba od biedy postawię, nie? Będzie Hero Wars dzisiaj? Jutro będzie Hero Wars, widzu. Co ty masz za staty tym Dulfi Boyem? Ty, no come on, man. Come on, man. Dobra, tutaj jakieś kundle.
Może wodę powinienem kupić zanim wy... Oho, no i to co będzie? piętnaście straty. A jeszcze D D tam portal. Uff, dobra, piętnaście straty to nie jest dużo. Co zostaje? Jakieś błotniaki. Jasny gwizdek, no ja nie chcę takich puszek dostawać, no. Ale lipa, widzu. Ale lipa, nie? Mogę jeszcze spalić D D, żeby zrobić tamto. Skończyć turę tu, zebrać, no nie wiem. Uch. Huch. No nie wiem, co mam robić w tej grze. Poważnie nie wiem, co mam robić. Zamiast Rise Shadow Legends? No jeszcze w Hero Wars nie grałem, więc trzeba stestować, widzu, no. Trzeba stestować. To też się nie chce bić. Huch, pięćdziesiąt karpi, okej. No nie, no tutaj przed wyjściem mam dużo statu do zrobienia. Ile mamy tych karpiarzy? Trzy razy. Dobra, trzeba, trzeba to postawić, no. Trzeba postawić te karpie. No nie wiem, no. Huch. Hero Wars ma bardziej yy, cringe reklamy. Ja widziałem tylko jakieś reklamy na YouTubie, więc nie wiem. Tam powiedziałem, że dwie widziałem. Więc nie wiem, no tak dla mnie te, co widziałem, to nie były cringe. Musiałbym pewnie więcej zobaczyć. A tam jakieś dwie na YouTubie widziałem, z takimi babkami. Takimi, co tak sobie leżały. I tam jakiś ludzik tak sobie leżał pomiędzy tymi, wiecie, no, wzgórzami. To to jakoś cringe nie było, no. Dobra, cyk. Mm-hmm. Dobra, cyk. Jakby mi płacili, to też jakbym mówił. No nie wiem, co, co w balonach jest cringe, no. Nie wiem, co tam może być cringe. Mm-hmm. Dobra, cyk. Zaliczone, panie Senu, witam. Dobra, cyk. Może byś podziękował za słupka? A nie podziękowałem? Czy się tylko witałem? Wydało mi się, że podziękowałem. Jeżeli nie, to zaraz, zaraz nadrobimy, panie Bolczaku. Dobra, cyk, seksistowskie reklamy. Aj tam pierdzielisz, widzu. Jak jak Weebut dałby sznura i tyle by było z tego wszystkiego. No nie wiem, biorę to łucznictwo, no biorę to łucznictwo, nie? O kurde, faja. No gdzie z moralą? No powaga, i tak nie mam armii. A ty takie rzeczy robisz. I ty, Judaszu. Dobra. Kurde, ja armii nie mam, dostaję moral w pysk. Dobra, ale mamy dwie części smoka. Super. Aha, ale super to jego... What the fuck is that? Ty widziałeś, co on ma? Nice stats, Dulfi. Nice stats. Nice stats.
Nice stats. Nice stats. I to z biomu te staty ma. Wow. I on idzie do mida. I on idzie do mida. Nie, no mogę co sobie dokupić? O, nie wiem, wytraduję sobie może to. A może karpie? Kupię? Czy kupię burzaki? Nie, no kupię burzaki. I don't have... Y... I don't have to see yours. A, nie ma tawerny, żeby moje zobaczyć. A gdzie on jest? Ja on już jest praktycznie na midzie. Aha. Aha. No to not cool. Dobra, jedziemy na breaka. No co tam będzie? Powiedz mi. Powiedz mi, co tam będzie. Dobra, cyk. Cyk. Czekaj, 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 czekaj. Tutaj muszę coś puścić jeszcze szybko. Gibi, gibi? Proszę bardzo, będzie gibi, gibi. O, o. O, o. Niby wyżej jest jakiś break. Ja spaliłem D D, nie? Ty, tych bechów jest lots. That's a lots of beszki, no. Ty no te futrzaki to mi dupę przetrzepią, no. Przecież. Czy ja dam radę na te bechy wyjść? No tak nie bardzo, nie? Tak trochę trup. Chyba że próbuję w ciemno tam wyżej wyjść. Czy dam radę z taktyką? Hmm. Bo tutaj jeszcze jest break, nie? Tu. Będzie łatwiej tu? Chuj, go. O kurwa węże. I z Haspidą. I osiem Haspid! Co? To już wolałem te niedźwiedzie, ty! Ty, to już wolałem te niedźwiedzie. O ja pierdolę, osiem Haspid. Aha. I'm dead. I'm so dead. Uch. Shield? Nie wiem, shield. Potem jakiś bless chyba. Ja pierdykam, ale jestem trupem w tej walce. I'm so... Pff, dopiero trzy haspidy zbiłem. Nie no, jeszcze jakby te haspid nie było, to może bym coś tu zagrał w komputer, ale tak to ja się mogę zesrać, a nie zagrać w komputer, no. I wszystkie są przede mną! Ja pier... Come on, man. Dobra, cała armia się poszła i jebać. Aha. Jasny gwizdek.
A, tak, chciałem mieć jeszcze stack karpi w tej walce, w tej grze, no. Aha. trzydzieści jeden karpi, wszystkie piksy. Aha! I nie regnę many. Okej, okej. Okej. G G. Nie ma sensu, nie ma sensu. Nie, nie chcę się denerwować, nie chcę się denerwować z rana. Just go next, just go next. Nie chcę się denerwować. Check my jeden, jeden, dwa, jeden, okej? Okej, show me. Nie chcę się po prostu denerwować. Where is Dulfi Boy? Kurwa, te save'y miałem pokasować. Ja pierdzielę się odnaleźć w tym wszystkim, to nie idzie. Pokaż te jeden, dwa, jeden. No miałeś szympansa. No miałeś trochę gogów. Co? Pięć puszek w jednej turze i kupujesz magię przy tym rozwoju. What? To było tak. On kupił magię, zrobił to, zrobił to. What? I tu pewnie jakieś D D. No pięć puszek w jednej turze. O, what the fuck? The fuck? Tu puszka, ty puszka. Ty, a tego szympansa, to skąd ty masz tego szympansa? I on już ma jeden jeden siedem, ma... Co? jeden jeden siedem ma szympansa. I ma sto trzydzieści gogów jeden jeden siedem? I tak naprawdę... Co? A czemu on ma cytadelę postawioną? Ty, czemu on ma cytadelę postawioną jeden jeden siedem you what? Co jest? Skip main? No skip main, no bo ma takie rzeczy, że skip main. Ja pierdzielę. Aha, czyli on miał gogi w tym. On miał gogi w... Ja pierdzielę, zobacz, jakie, jakie on puszki dostawał. <laughs> Ja tu czapka szympansa jeszcze. What? What? To ja nie dziwię się, że skip main, bo on bierze to i wali dedeki już po magię. Ja pierdzielę, ale high rolkę zajebał chłopaczek.